Witam serdecznie. Nazywam się Ranita Sobańska, jestem ekspertem od tworzenia brandów oraz od strategii w kwestii ekologii. I właśnie dzisiejszym moim gościem jest Tomek Mierzwa, CEO i founder.
MycoRenew.
<laughs>
Powtóreczka?
Nie, idziemy dalej.
<laughs> Okej, idziemy dalej. Myślałem, że mam powiedzieć.
Skoro mówimy o naturalności i o grzybach, to nie robimy powtórek.
Okej, jasne.
No dobrze, opowiedz nam, Tomku, skąd w ogóle taki pomysł, żeby wykorzystać grzyby do przetwarzania odzieży?
W zeszłym roku, w grudniu, po obejrzeniu tego serialu na Netflixie o grzybach, Wspaniały Świat Grzybów, i po przeczytaniu książki Strzępki Życia, odezwałem się do pani profesor Katarzyny Turnau z Uniwersytetu Jagiellońskiego, która okazało się, że jest w ogóle jednym z najlepszych mykologów na świecie i to dosłownie, bo według zestawienia stanfordzkiego znajduje się w top 2% naukowców najczęściej cytowanych w tej dziedzinie.
Wow.
I po telefonie bardzo miło nam się rozmawiało. Rozmawialiśmy na temat wielu różnych zastosowań grzybów, tak, bo zarówno do celów medycznych, cele kosmetyczne, rozmawialiśmy na temat możliwości utylizacji różnych materiałów.
Mhm.
No i wybrałem się dzień przed Wigilią do niej na spotkanie, do laboratorium. Tam porozmawialiśmy właśnie jeszcze szerzej, co można z tymi grzybami zrobić. No i ja przez święta zastanawiałem się, jaki rynek wybrać, ponieważ wcześniej współpracowałem z Izbą Gospodarczą Alternatywnych Spółek Inwestycyjnych. Miałem dostęp do ponad 100 funduszy VC w Polsce. Widziałem, w jaki sposób oni selekcjonują projekty i jak ważne jest.
Byłeś po drugiej stronie.
Byłem trochę po drugiej stronie, ale to był krok wcześniej, byłem długo jeszcze po tej stronie startupowej, bo współpracowałem ze startupami polsko-amerykańskimi. Polski taki był fajny deep tech MicroLens. To były najmniejsze mikrosoczewki na świecie. Prezentowałem tą technologię w Yokohamie w Japonii i powiedzieli, że mamy przewagę konkurencyjną powyżej 10 lat. To był gigantyczny przełom w tej branży. Żeby zobrazować, to były mikrosoczewki dwudziestokrotnie mniejsze od średnicy ludzkiego włosa.
Mhm.
I to normalne top światowe tam wytwarzało mikrosoczewki 180 mikronów do 200 mikronów, a Japończycy przez kilkanaście lat próbowali zejść poniżej tych 180 mikronów, a my mieliśmy mikrosoczewki o rozmiarze 10 mikronów. I to tu się przekonałem, jak ważny jest time to market w projektach, ponieważ no, to było za wcześnie, żeby na rynku polskim utrzymać tak Duży, duży przełom bez możliwości zarabiania, ponieważ jak rozmawialiśmy z Niemcami, z Zeissem między innymi, to oni chcieli zobaczyć, żeby pokazać w zastosowaniu te mikrosoczewki i to było zbyt wcześnie w Polsce, jeżeli chodzi o inwestycje.
Ale ja Cię nawrócę na fashion. <laughs>
Tak. I właśnie wracając, i świetnie, bo mam właśnie w wywiadzie dla My Company właśnie jako wada off-topicowe tematy.
Duże dygresje. To jest bardzo ciekawe, ale ponieważ tutaj rozmawiamy o fashion, to grzyby, które zjadają odzież.
Schodzenie, dużo dygresji. Tak. Odzież, tak. I tu wrócę tylko jeszcze raz, ta dygresja do tego ważnego, jak istotny jest time to market i rynek. I tutaj zrobiłem przez te święta analizę i zamknąłem się już na dwóch potencjalnych zastosowaniach. Jednak wyszło dla mnie, że branża odzieżowa będzie najlepsza, ponieważ jest Blue Ocean. To był moment gdzieś, gdzie na przełomie grudnia, stycznia właśnie w całej Unii Europejskiej zaczęły wchodzić regulacje, które zobowiązały wszystkie kraje członkowskie do segregacji śmieci odzieżowych, a kolejne regulacje będą wchodzić za 5 lat i będą zobowiązywać wszystkie kraje członkowskie do poddawania recyklingowi tych śmieci odzieżowych.
Czyli do 2030, tak?
Tak. I to ma być między 50 a 65% tych śmieci ma być poddawanych recyklingowi. No i okazało się, że nie ma żadnych rozwiązań obecnie. Żeby zobrazować, jaka ilość tych śmieci jest wytwarzana, to co 8 sekund jeden taki tir z przyczepą jest wyrzucany. W skali roku to daje 92 miliony ton odzieży, co oznacza, żeby takiego tira za tirem postawić wokół równika, to powstałby korek, który by okrążył Ziemię półtorakrotnie. Także gigantyczne ilości. Dowiedziałem się, że te śmieci powodują kolejny problem, ponieważ większość tych śmieci odzieżowych jest wyrzucana na wysypiska śmieci legalne lub nielegalne. Tutaj też podczas tych badań akurat pojawił się w hiszpańskiej prasie artykuł, który właśnie mówił, dziennikarze śledczy zrobili artykuł gdzieś, gdzie wrzucili trackery do zużytej odzieży i sprawdzali, gdzie to trafia. Część wylądowała w ogóle w oceanie, duża, duża część została przetransportowana do Afryki. I ta odzież, zwłaszcza że teraz ta odzież jest coraz gorszej jakości, tekstylia są półsyntetyczne i syntetyczne, z nich się wydziela mikroplastik do wód gruntowych, który zanieczyszcza te wody. My też już rozmawialiśmy z przedstawicielami Ghany, którzy tam borykają się właśnie w ogóle z problemem wody czystej, a tu dodatkowo te śmieci, w tym te śmieci odzieżowe, generują właśnie te zanieczyszczenia i szukają.
No właśnie, i jakie rozwiązanie Ty proponujesz ze swoim startupem? No bo z jednej strony ciężko będzie wyhamować tą branżę, chcemy nowych rzeczy, chcemy nowych kolekcji,
Mhm.
To się będzie pewnie rozwijać, może trochę wyhamuje, natomiast jakie jest rozwiązanie, żeby móc produkować, ale nie wyrzucać, tylko właśnie przetwarzać?
No badania pokazują, że raczej nie wyhamuje. Obecnie jest to 92 miliony ton rocznie, a predykcje mówią o 132 milionach ton rocznie w przeciągu tych 5 lat. Nasze rozwiązanie to użycie grzybów strzępkowych i tutaj dzięki świetnej wiedzy pani profesor Katarzyny Turnau, ona w domu zaczęła przetestować, ponieważ no, wcześniej testowała różne rodzaje grzybów i ona w domu zaczęła,
Ale Tomku, jak to jest? Ona wymyśla te szczepy? Ona je jakoś łączy i testuje, które z nich będą najwięcej przetwarzać, zjadać tej odzieży?
tak.
Tak to wygląda? W domu to w ogóle.
No, jej grzyby to jej życie, tak?
<laughs>
I ona spędziła 40 lat szukając różnych szczepów grzybów. I ona zrobiła test, wzięła od męża czapkę i spodnie, pocięła i zaczęła patrzeć, które grzyby potencjalnie mogłyby zacząć to zjadać, tak? Bo te grzyby trzeba nauczyć jeść. I to nie są pojedyncze grzyby, tylko
Ale jak się je uczy?
stwarzając im odpowiednie warunki i to trzeba, to nie są pojedyncze grzyby, tylko całe grupy, całe konsorcja, tak?
Okej, jakieś szczepy.
I w zależności od kolejności, w jakiej podamy te grzyby na materiał, to one mogą albo je zjeść do pewnego momentu, a później możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że te grzyby zaczynają zjadać te, które zjadły siebie po prostu. I
I to już nie jest dobre.
rozwiązuje to problem, ale my uważamy, że szkoda tej biomasy, która pozostaje, gdyż wpadliśmy na pomysł później, że chcielibyśmy wykorzystać tą pozostałą biomasę do właśnie,
No właśnie, do czego?
z uwagi na to, że tych śmieci powstaje bardzo dużo, trend jest ogólnie w branży modowej textile to textile, ale przy tak dużej ilości śmieci odzieżowych ja też chciałem znaleźć rynek, który by po prostu wchłonął ten odpad.
Ale coraz więcej mówi się o tym, że textile to textile to jest trochę...
Greenwashing. <laughs>
Ale i też trudno będzie takiej ilości przerobić, plus te rzeczy, które powstają nawet z tych recyklingowych przędz, one są bardzo słabej jakości, bardzo szybko się peelingują, więc to jest taka półekologia, bym powiedziała, czyli to Niby jest to przetworzone, ale z drugiej strony nie rozwiązuje to długofalowo problemu, bo to jest odzież, która i tak bardzo szybko trafi na wysypisko.
Dokładnie tak jak mówisz. I my rozmawialiśmy z jednym póki co funduszem inwestycyjnym ze Szwajcarii, który specjalizuje się w inwestycjach textile to textile. Ich bardzo zainteresowało nasze rozwiązanie i powiedzieli sami, że oni zainwestowali w startup, który w chemiczny sposób przerabia odzież syntetyczną, ale powiedzieli, że ta firma boryka się z dużymi problemami. Zużywają duże ilości energii elektrycznej,
Mhm. Plus ta chemia pewnie też jest.
plus ta chemia, o której właśnie wspomniałem, żeby przywrócić właściwości tym tkaninom później, no to trzeba dodać kolejną chemię, która znowu spowoduje, że zwiększa się ilość mikroplastików w tych nitkach, powiedzmy. No i później nikt nie mówi o tym, ale większość produkcji i tak odbywa się w Azji, to trzeba byłoby później znowu transportować to i z powrotem, takie kółko.
I znowu z powrotem do Europy, żeby to sprzedawać. No właśnie, dlatego mnie bardzo zainteresował Twój startup, dlatego że no to jednak coś naturalnego zjada, czyli grzyby.
Nasz pomysł jest inny, tak? Tak.
I co z tego powstaje? Tu jest też...
Mhm. Więc naszym pomysłem jest w pierwszej fazie wykorzystać tę pozostałą biomasę do produkcji materiału dla branży budowlanej. I pierwszym naszym produktem to będzie taka ekocegła. Okazało się, że grzyby mają w ogóle właściwości antypalne, także tutaj będziemy testować jeszcze.
No, dodatkowo. Czyli to próchno, czyli tak, wyobraźmy sobie, wkładamy kawałek materiału.
Tak. To są takie grzyby strzępkowe, nawet mam gdzieś tutaj do pokazania, ponieważ większość osób kojarzy grzyby jak coś takiego, co tutaj widać za mną, tak?
Mhm. Mhm.
To są owocniki już. A te grzyby strzępkowe to bardziej taką siateczkę, troszkę nam się może to kojarzyć z pleśnią, tak? Dla osób, które tych grzybów nie znają, to coś podobnego, taki kożuszek. I my chcemy zatrzymać ten proces w pewnym, żeby powstała odpowiedni, że tak powiem, kożuszek, tak? Bo ponieważ z tego materiału my będziemy mogli właśnie zrobić tą ekocegłę i tą ekocegłę chcemy wytwarzać z tych najciężej właśnie rozkładalnych tekstyliów, czyli z syntetycznych i półsyntetycznych, które tutaj publikacje pokazują, że te rzeczy syntetyczne będą się rozkładać 200 lat, chociaż najnowsze publikacje mówią nawet, że to będzie 1000 lat, ponieważ używa się coraz gorszej jakości też barwników, które są kancerogenne, przenikają przez naszą skórę.
Okej. Czyli poliestru.
Teraz zaczynają powstawać publikacje, które o tym mówią. I najłatwiej nam się rozkładało oczywiście odzież naturalną.
Czyli bawełna, len.
Tak. Ona normalnie by się rozkładała w okolicach 5 lat, powiedzmy. Nam się udaje odzież nawet półsyntetyczną, która rozkładałaby się w jakieś 50 do 100 lat, rozłożyć w niecałe 4 tygodnie. My teraz pracujemy nad procesem, żeby to jeszcze przyspieszyć.
I teraz właśnie w październiku będziemy budować swój, to znaczy skończymy pracę nad swoim pierwszym bioreaktorem.
Okej, no właśnie, chciałam się zapytać, na jakim to jest etapie, bo obecnie jest to na etapie laboratorium, tak?
Tak.
I jakie są następne kroki?
Wyszliśmy właśnie z piwnic i domu pani profesor, ponieważ w międzyczasie udało nam się wygrać kilka konkursów, między innymi pierwsze miejsce w kategorii Idea Challenge podczas Carpathian Startup Fest. No i później nagroda, która zmieniła o nas wszystko, wygrana w konkursie grantowym ESG Banku ING.
Mhm.
Wygraliśmy tam 400 tysięcy złotych. To przyspieszyło mega nasze prace. Teraz właśnie dzięki tym środkom mogliśmy się też pojawić na Berlin Fashion Week, gdzie było dużo innowacji, większość wokół AI i szybszego projektowania i lepszej logistyki, żeby zmniejszyć ślad węglowy. A my pojawiliśmy się z naszymi grzybami. Okazało się, że nikt w ten sposób nie patrzył, jeżeli chodzi o rozwiązanie problemu utylizacji. I chyba trafiliśmy w dziesiątkę, ponieważ zgłosiła się do nas telewizja Euronews, która nakręciła z nami.
No właśnie, podsyłałeś mi materiał, gdzie już się Francuzi zainteresowali waszą technologią.
Tak. Francuzi, Szwajcarzy, z Niemiec, z Wielkiej Brytanii. Także teraz time to market jest idealny w porównaniu do tego poprzedniego startupu. Tak tutaj widzimy, że mamy rozwiązanie, które jest bardzo interesujące. Zresztą powiedzieli nam o tym ci inwestorzy ze Szwajcarii, gdzie powiedzieli, że pomimo tego, że oni zainwestowali w ten startup chemiczny, są bardzo nami zainteresowani.
No dobra, ale mówisz o tym, że teraz powstają cegły, ale w planach jest ekoskóra, prawda?
Tak? Tak, cegła powstanie jeszcze w tym roku, ale tak, chcemy wrócić do branży fashion, chcemy zaoferować ekoskórę z grzybów.
Mhm. Czyli taki trochę textile to textile, ale w inny sposób.
Tak. Textile to textile właśnie.
Mhm.
Pierwszy produkt prawdopodobnie to nawet nie będzie ekoskóra, tylko materiał oddychający, trochę przypominający ten materiał z bambusa, który się używa chociażby do produkcji skarpetek. I tak, zamierzamy wrócić tutaj z tym materiałem do branży fashion i podczas tego Berlin Fashion Week zgłaszali się designerzy z całego świata, projektanci, którzy powiedzieli, że jak będziemy mieć tylko próbki, żeby im podesłać, bo z chęcią by zaczęli.
Ja też chętnie coś zaprojektuję, jak tylko już <laughs> będzie materiał i możliwość wykonania prototypu.
Tak. <laughs>
Jestem w ogóle ciekawa, jaka to będzie struktura, wiesz.
Mam fajny pomysł w ogóle, to chciałem właśnie z Tobą porozmawiać na ten temat, bo nie wiem, czy widziałaś kurtkę Cyberpunka, taka skórzana tutaj z tym świecącym kołnierzem.
Tak. Takie ci się marzy z eko.
To z eko skóry z grzybów, no coś takiego, a poznałem naukowców, którzy są w stanie takie te paski takie zrobić.
To byłoby no, mega przełomowe.
Ale to są LEDowe paski, tak?
Nie, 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 to właśnie nie LEDowe, nadrukowane.
One powinny jeszcze, wiesz, ściągać może światło słoneczne i mieć jakieś solary. No pewnie tutaj wymyślimy jakieś kilka technologicznych
Kilka technologii jakby ściągnąć z polskiego rynku, to tak, to można by było to w fajny sposób, to by mógł być taki bardzo ciekawy prezentator technologii i możliwości.
nowinek.
To chciałem właśnie na ten temat z Tobą porozmawiać już po wywiadzie, bo faktycznie taka kurtka mi się marzy. I myślę, że moglibyśmy zrobić.
No byłaby to pierwsza taka kolekcja przetworzona za pomocą grzybów z rzeczy, które istniały wcześniej, a do tego jeszcze wykorzystująca jakieś inne technologie.
Tak.
No to mamy plan.
Tak, tak.
<laughs> Ale chciałam się Ciebie jeszcze zapytać, jak Ty w ogóle widzisz taką przyszłość bioinnowacji?
Mhm.
No bo opowiadasz o tym, że i byłeś po stronie startupów, i wiele tych startupów widziałeś, oceniałeś, jeździsz na targi. Co jeszcze oprócz grzybów Ty myślisz, że będzie się rozwijać?
Znaczy, w Niemczech zaobserwowałem większe zainteresowanie upcyclingiem, tak? Czyli jest tam taki trend, żeby tę odzież wykorzystać powtórnie.
Tak.
I to się, Niemcy mi powiedzieli, że wręcz takie prezenty typu pod choinkę, to jest ciekawie dostać takiego, jeżeli chodzi o tkaninę, to dostać takie coś przerobione przez kogoś, że bardzo sobie to cenią i poznałem tam właśnie designerów właśnie między innymi ze Stanów, z Urugwaju, właśnie z niemieckich designerów, którzy właśnie często wykorzystują takie różne skrawki, na przykład takiego Franka, który współpracuje z producentami samochodów super premium i na przykład te resztki skóry, które na przykład z Ferrari, Lamborghini zostają, no to on od nich to wszystko skupuje i później oferuje to tym designerom, którzy z tego już wytwarzają różne inne produkty.
Mhm. No tak, tylko pewnie tutaj cały czas brakuje nam tej skalowalności.
Mhm, tak, to są małe ilości.
A jeśli chodzi o grzyby, to ja sobie to wyobrażam, że one się tak potrafią rozrastać, że można mieć całe wielkie hodowle i faktycznie w pewnym momencie zacząć przerabiać ilości, które by zmieniały tą branżę fashion. Bo dzisiaj to jest naprawdę pewnie parę procent, tak, tych wszystkich naszych razem wziętych.
Oj, to chyba nawet mniej niż 1%, jeżeli chodzi o przerabianie, tak, bo
No pewnie jak weźmiemy te wszystkie recyklingowe włókna, poliestrowe i tak dalej, no niewielki, niewielki.
mhm. I niewielki, niewielki, nie, tak, niewielka ilość, to na pewno. Wydaje mi się tak, że trend ten chemiczny, tu jest być może ślepy zaułek.
Mhm.
Ponieważ kilka takich startupów powstało, które w sposób chemiczny chcą odzyskiwać tę tkaninę, tylko borykają się z tym problemem właśnie dużego zużycia energii. To, co nas odróżnia, to z kolei, że to jest proces naturalny. Większą część pracy za nas wykonują grzyby.
A one potrzebują właśnie słońca? Jak to wygląda?
One potrzebują odpowiedniej temperatury, wilgotności, jeszcze kilku innych parametrów, ale my docelowo w przyszłym roku chcemy zrobić kolejną wersję instalacji i nasz CTO, który w przeszłości budował m.in. modułowe oczyszczanie ścieków z wykorzystaniem japońskiej technologii nanobąbelków, on też w zeszłym roku zaprojektował nowej generacji wiatraki wertykalne, które już działają i są sprzedawane. I chcemy skonstruować tak naszą instalację, że będziemy korzystać z energii właśnie wiatru, słońca i żeby te instalacje nie potrzebowały energii elektrycznej od dostawców energii, tak?
Mhm. No to super właśnie, żeby tak interdyscyplinarnie te rozwiązania połączyć z różnych dziedzin, które teraz się rozwijają.
Mhm.
To myślę, że to by było...
I chcielibyśmy wejść jeszcze w współpracę z markami odzieżowymi i teraz będziemy to rozpoczynać, gdyż dużo pozostaje jeszcze takich leftovers, takich skrawek, które w procesie produkcyjnym powstają. I chcielibyśmy zaproponować im takie modułowe bioreaktory, gdzieś, gdzie by na miejscu mogły być ten odpad przetwarzany w coś pożytecznego, bo
Ale myślicie, żeby robić to też w krajach produkcji, czyli w Azji, Indie?
tak, Azja, Indie, tak, dokładnie. Chcemy też takie modułowe instalacje zaproponować właśnie w Afryce, ponieważ Unia Europejska mówi, że w tych regulacjach nowych, rozmawialiśmy z Brukselą, to marki odzieżowe, które będą chciały sprzedawać w Europie, będą zobowiązane do partycypowania w kosztach utylizacji.
Mhm.
I mówi się coś o tych tak zwanych ekokredytach i pewnie za każdą tonę, którą marka odzieżowa wprowadza, będzie płacić tam jakąś opłatę.
Mhm.
I my chcemy tworzyć taką sytuację win-win, czyli na przykład jeżeli powstaje problem w Afryce przez to, że tam są przewożone te odpady, to chcielibyśmy, żeby później Afryka mogła te ekokredyty też sprzedać producentom odzieży, tak? I na miejscu jeszcze wykorzystać ten materiał, tą biomasę na przykład do produkcji ekocegieł, tak.
Tak, żeby je tutaj z powrotem nie przywozić, tylko żeby coś tam już powstało w Afryce, nawet może na lokalny rynek, prawda?
Dokładnie. Tak, no tam akurat, tak, dokładnie. Te ekocegły wydaje nam się, że to może być strzał w dziesiątkę, zwłaszcza że tam będziemy jeszcze wykorzystywać jeden lub dwa inne odpady, także z kilku branż weźmiemy śmieci i złożymy jak z klocków Lego Coś fajnego.
Mhm.
Te ekocegły wydają się no, najbardziej perspektywiczne, ponieważ no, budownictwo potrzebuje dużych ilości. Też są.
Tak, szczególnie w Afryce, myślę.
Tak, dokładnie. W Europie z kolei branża budowlana jest zmuszana przez regulację, żeby skorzystać z zielonych materiałów.
Mhm.
Także tu widzimy największą szansę, ale do branży fashion chcemy też wrócić.
No mnie najbardziej właśnie ta część interesuje, Tomku, wszystko brzmi niewiarygodnie, może nie niewiarygodnie, niesamowicie.
Mhm. Mhm.
<laughs> I miejmy nadzieję, że uda się te wszystkie technologie połączyć i że faktycznie uda nam się stworzyć kolekcję, która będzie wykonana z takiego ekomateriału, ekoskóry. Zobaczymy jeszcze pewnie, jaki ten materiał.
Tak. No, pierwsze próbki możemy się umówić, że dostarczę tobie. <laughs> Ty będziesz wiedziała, co z tym zrobić.
Trzymam Cię za słowo. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że za jakiś czas spotkamy się i opowiesz nam o tym, jak ten projekt się rozwija, bo bardzo kibicuję.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dzięki.